Jak wyglądały stroje sprzed 100 lat? O tym między innymi można się dowiedzieć dzięki projektowi Moda na Niepodległość. Jest to cykl warsztatów plastyczno-historycznych dla dzieci i młodzieży, które odbywają się w Muzeum Regionalnym w Świebodzinie. Projekt został dofinansowany ze środków Biura Niepodległa w ramach programu dotacyjnego Niepodległa. Warsztaty realizowane są wspólnie z Fundacją Przeciw Temu Czasowi przy wsparciu finansowym Gminy Świebodzin i we współpracy z Biblioteką Publiczną w Świebodzinie i Szkołą Podstawową nr 1 imienia Mikołaja Kopernika w Świebodzinie.
Rozpoczęliśmy w sierpniu pierwszymi warsztatami plastyczno-historycznymi. We wrześniu w muzeum odbyły się warsztaty charakteryzatorskie, warsztaty scenograficzne, a także sesja zdjęciowa inspirowana modą z okresu odzyskania Polski niepodległości. Teraz w naszym muzeum w październiku odbywają się warsztaty plastyczno-historyczne w cyklach cotygodniowych przeznaczonych dla szkół podstawowych, również dla szkół średnich. Uczniowie uczestniczą w bloku teoretycznym, w bloku plastycznym. Te warsztaty potrwają do końca października.
Przenieśliśmy się właśnie w te lata 20., kiedy to kobiety zostały wyzwolone z gorsetów i taką prekursorką tego wyzwolenia, można powiedzieć, była Coco Chanel. Także tutaj dzieci się zapoznały z modą, ze stylem stworzonym przez Coco Chanel, dlatego że to gdzieś popłynął ten nurt na całą Europę i później na cały świat, w tym też do Polski. Kroje stały się sukienki dość proste, kobiety już były bez gorsetów, mogły zachowywać się nieco swobodniej. Także poznały dzieci oprócz sukienek także stroje męskie, marynarki, jak mężczyźni i kobiety, i mężczyźni jak wyglądali, jak się prezentowali w tamtych czasach. Także mamy czasy jazzu, Coco Chanel, Art Deco, ale tutaj ogólnie tak było w Europie i później to trafiło też do Polski. Mamy tutaj okres taki międzywojenny, lata 20. Tutaj panie też miały oprócz sukienek nakrycia głowy, miały jakieś takie szale, charakterystyczne były frędzle, korale, także tego wszystkiego dzieci się uczyły i starały się przy użyciu tkanin stworzyć właśnie takie kreacje o takich właśnie krojach z tą obniżoną talią. Dzieci dostały do odrysowania na tekturowy taki krój i potem wybierały sobie tkaniny. Tkaniny, koronki, tasiemki, tworzyły dziewczynki właśnie tworzyły sukienki, chłopaki mieli do wyboru alternatywę, mogli też stworzyć marynarkę męską.
Dzisiaj na zajęciach to ogólnie robiliśmy sukienki sprzed 100 lat.
I tam nie można było robić peleryn, takich jaskrawych rzeczy, tak jak w tych dzisiejszych czasach, tylko takie no, bardzo starodawne czasy. I bardzo mi się dzisiaj na tych zajęciach podobało, że ogólnie one są, że dzieci z dzisiejszych czasów mogą poznać tamte czasy, nauka o historii i bardzo nam to będzie teraz przydatne na historii, ponieważ te dawne czasy, teraz na historii się tego uczymy. W dzisiejszych czasach są takie inne, całkowicie inne typy. Na przykład w tamtych czasach królowe nie nosiły typu takie madame i nosiły rękawice, a w dzisiejszych czasach jest całkowicie inaczej. Typu wtedy były nawet inaczej się ludzie zachowywali. W dzisiejszych całkowita różnica.
Które czasy lepsze, tamte czy te?
Szczerze mówiąc, trudno powiedzieć. W dzisiejszych czasach trudno o przyjaciela, w tamtych bardzo łatwo. W dzisiejszych czasach można też bardzo często spotkać ludzi w telefonach, że to jest bardzo dużo wypadków. W tamtych czasach myślę, że było ich dużo mniej.
Myślę, że z tych osób, które były w tej grupie, paru projektantów, przyszłych projektantów myślę, że się urodzi.
W listopadzie planujemy podsumowanie projektu, wystawę czasową w muzeum, która podsumuje szereg warsztatów i plastycznych, i historycznych, i scenograficznych, i tych charakteryzatorskich. Oprócz wystawy planujemy koncert podsumowujący przedsięwzięcie, który zorganizujemy właśnie z Fundacją Przeciw Temu Czasowi i z młodymi, zdolnymi osobami, które współpracują z fundacją.